Rywalizuj aktywnie na sportowo i dołącz do wyzwania na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Zrób osiemset kilometrów na osiemset lat Ujazdu.
Będziemy liczyć sumowane kilometry przebiegnięte, yy, przejechane na rowerze, Nordic walking, jakieś spacery, yy, ponad yy, dwa kilometry dziennie. Ale wydaje mi się, że tutaj jeśli ktoś rzeczywiście będzie chciał przystąpić do tego wyzwania, to jest to możliwe do realizacji. Każdy uczestnik otrzyma koszulkę dedykowaną właśnie temu challenge'owi.
Aplikacja została przygotowana w taki sposób, by ułatwić użytkowanie każdemu, kto chce włączyć się w akcję.
Wpadliśmy na pomysł, żeby połączyć się z już istniejącym rozwiązaniem. Padło na Stravę, dlatego że no, Strava na dzień dzisiejszy chyba najbardziej popularna aplikacja do tego rodzaju rozwiązań. Wystarczy kliknąć w przycisk dołącz do wyzwania. W tym momencie zostaniemy przeniesieni już do aplikacji Strava i albo jeżeli już jesteśmy użytkownikami Stravy, wystarczy zautoryzować się i niejako zezwolić Stravie na wysyłanie naszych osiągnięć do wyzwania do Ujazdu. Jeżeli nie mamy jeszcze konta na Stravie czy ściągniętej aplikacji, wystarczy po prostu zarejestrować się w bardzo prostych kilku krokach.
Wystarczy pobrać aplikację i siłą własnych mięśni na rowerze, na spacerze, na boisku, na joggingu, jak tylko chcesz, pokonać osiemset kilometrów.
Będziemy wzajemnie ze sobą rywalizować, także ja myślę, że to będzie ciekawe przedsięwzięcie przez cały rok, które będzie trwać, bo wydaje mi się, że większość uczestników te osiemset kilometrów będzie aż do grudnia realizować. Zachęcamy wszystkich do wzięcia udziału w tym wyzwaniu, no tak żeby też promować na sportowo dla nas ten szczególny, ważny rok.
Aplikacja dostępna będzie na stronie internetowej gminy Ujazd już w pierwszych dniach stycznia. Im szybciej zaczniesz, tym więcej kilometrów zdobędziesz.